Cześć! Dzisiaj mamy dla Was pięć nowych zabaw w kodowanie. Nasza pierwsza propozycja to jest magiczny tor, który pokonujemy według algorytmu.
Możecie użyć do zabawy kolorowe pianki, kartki lub kawałki filcu. Układamy z nich tor w domu lub w ogrodzie i pokonujemy trasę zgodnie z algorytmem. Każdy kolor to odpowiedni sposób pokonania trasy, na przykład podskok, obrót, skłon. Podczas zabawy staramy się zapamiętać kod i pokonać trasę jak najszybciej.
Do tej zabawy przydadzą Wam się dwa kartony, no i będziemy się bawili w powtarzanie sekwencji ruchów. I Michał powtarza.
Sekwencja to określona kolejność czynności lub zdarzeń. Dziecko stara się powtórzyć zaobserwowane ruchy. Potem stopniowo zwiększamy trudność i dodajemy nowe sekwencje ruchów. Możemy też w trakcie zamieniać się rolami. Podczas tej zabawy dziecko uczy się obserwacji, pojęcia sekwencji i powtarzalności.
W kolejnej zabawie będziemy robili smakowite kanapki. Przygotowałam tutaj talerz z różnymi warzywami. Chłopcy przygotowali sobie najpierw każdy po swojej kanapce. Napisali przepis, jak je wykonać, wymienili się tymi przepisami i teraz spróbują zrobić identyczne kanapki.
W zabawie uczymy się dokładności wydawanych poleceń, odczytywania przepisu i interpretowania go. Sami zobaczycie, że może się okazać bardzo istotne doprecyzowanie, gdzie konkretnie ma leżeć dane warzywo.
Dobra, to co? Gotowe?
Tak.
Sprawdzamy?
Tak.
Uwaga! Trą!
Ja mam tak.
No, porównajcie swoje, które robiliście. No, to wyszło podobnie.
To nie.
Czym się różnią?
Że Michał ma ogórka, nie ma obok pomidora, tylko na pomidorze.
Mhm. Czyli tu coś, jakiś mamy błąd w przepisie. Także widzicie, prosta, smakowita zabawa. Możecie ją zrobić w domu, w przedszkolu, w szkole, a nawet we właśnie w ogrodzie. W tej zabawie będziemy podążali po linie stopa za stopą. Jedna osoba będzie miała zawiązane oczy, a druga osoba będzie wydawała komunikaty, ile stóp należy się poruszać. I słuchajcie, mamy tutaj, zobaczcie, takie załamania pod kątem dziewięćdziesiąt stopni. Czyli możemy dzieciom wprowadzić pojęcie kąta dziewięćdziesięciu stopni, pokazać, jak wygląda i popróbować sobie najpierw z otwartymi oczami, a potem z zawiązanymi. To co, próbujemy? No to zawiązujemy oczy i zaczynamy zabawę.
Skręć dziewięćdziesiąt stopni w lewo. Idź cztery stopy. Idź prosto sześć stóp.
Teraz mamy fajną zabawę na czucie, czyli narysuj to, co czujesz. Adam będzie rysował na plecach Michała, a Michał będzie rysował to, co czuje na kartce. No i potem spróbujemy odgadnąć i zobaczyć, czy wyszedł nam taki sam rysunek.
Podczas takich aktywności uczymy dzieci współpracy, planowania, analizowania i samodzielnego tworzenia różnych kodów. Takie zabawy uczą logicznego myślenia, obserwacji i dedukcji. Stopniowo oswajamy dzieci z nowymi pojęciami, które stają się dla nich bardziej zrozumiałe.
No to teraz sprawdzamy, co się udało narysować. No, super! <laughs> To już wszystkie zabawy na dzisiaj. Więcej filmów i propozycji zabaw znajdziecie pod filmikiem. Tam Wam zostawiam wszystkie linki oraz na stronie koduj kropka gov kropka p l.
Tym filmem kończymy już cykl inspirujących zabaw o kodowaniu. Oczywiście możecie z naszych inspiracji korzystać zarówno w domu, w przedszkolu czy szkole i jak najbardziej dzielić się pomysłami z innymi rodzicami czy nauczycielami.
Do zobaczenia!